Saturday night, I think I saw your face. You looked at me before you walked away. Your eyes stuck inside my mind.
W końcu jedziemy na wycieczkę kamperem, ale taką bardzo krótką, majową, w miejsce niedaleko nas, które bardzo chcemy Wam pokazać, bo jest bardzo ładne. Więc tam spędzimy dzisiaj popołudnie, wieczór i noc.
You know I love the chase. Why don't you bring me over, pick me up and take me down? We can get a little closer.
Miejsce wygląda tak. Nasz kamper pasuje do takich miejsc ładnych. Tutaj zalew, bardzo ładny. Tam jest pomost, który jakiś czas temu był drewniany jeszcze, ale teraz jest ściągnięte wszystko, więc się nie da tam wejść. I tam jest taki uroczy lasek. Pewnie też się przejdziemy. A tam jest tama. I też tam pójdziemy. W takiej ładnej scenerii dzisiaj będziemy odpowiadać na wasze pytania, które zadaliście wczoraj.
No, wczoraj? Aha, bo w nocy dodałaś ten, no. Dzisiaj wczoraj.
Fajnie, że zdążyliśmy <laughs> zadać pytanie, żebyście wy zadali pytania nam. Więc po kolei idąc.
O Jezu.
Nie na wszystko będziemy odpowiadać, bo niektóre odpowiedzi macie w filmach. Proszę <laughs> Państwa. No. Tu jest takie pytanie, czy Madzia umie gotować, czy jest taką szczęściarą, którą karmi kochany? Chyba jestem szczęściarą.
No tak, ale też gotujesz. Dobrze gotujesz, tylko ja częściej gotuję, bo no ty nie lubisz, a poza tym no tak żeśmy się podzielili obowiązkami.
Ja nie lubię. Marek się zajmuje domem.
Niektóre panie mówią, że ja jestem lewy, bo piorę, bo sprzątam, bo gotuję. No to współczuję.
Jeśli one uważają, że jesteś lewy, bo pierzesz i gotujesz, w takim razie większość kobiet no, powinno się teraz też urazić.
Ta.
No, ja mogę powiedzieć, że jestem lewa, bo ja nie umiem włączyć pralki.
No nie umiesz włączyć pralki.
Nie umiem zapamiętać tego, jak to idzie, więc Marek u nas pierze. I potem...
No, ale kiedyś było tak, że ja nic nie robiłem w domu, jak byłem w związku, no, z kimś tam przez długi, długi czas, no to ja zajmowałem się tylko pracą, byłem pan macho, przynosiłem tylko pieniądze do domu, pracowałem i nic nie robiłem, nie prałem, nie sprzątałem, nie gotowałem, nie wiedziałem w ogóle co i jak, bo po prostu ja zarabiałem na rodzinę. I tyle, nie? Ale w pewnym okresie życia zmieniło się to całkowicie u mnie. No i role się odwróciły, nie?
Mi to pasuje. Następne pytanie.
Następny.
MacGyver, a nie, Lara Croft zadała. Czy Marek był w wojsku? Jak tak, to gdzie służył oraz jaki miał stopień?
W wojsku nie byłem, dlatego że się migałem. A migałem się dlatego, że za moich czasów, jak były pobory do wojska, to służba trwała 3 lata. Więc jak trwała 3 lata, no to ja najpierw ze względu na szkołę lawirowałem, migałem się. Później ze względu na urodzenie dziecka, nie przeze mnie oczywiście,
Ale jego dziecka.
urodzenie no, mojego dziecka pierwszego, drugiego. No i tak lawirowałem na takie rzeczy, aż
W końcu przestali pisać.
tak, przestali pisać do mnie.
Jak będzie wojna, to go wezmą.
Ale mam grupę A, jakby co.
Nie mam pytań, ale pozdrawiam. My też pozdrawiamy.
My też pozdrawiamy. Mogłabyś czytać kto ten, nie? Bo
A, no tamto była Lara Croft o wojsko, no trudno się dziwić.
Lara Croft.
Kiedy ślub, założenie rodziny w planach? Łukasz Czajor. Gdyby to zależało od Marka, to już byśmy mieli dzieci i już by był ślub.
Gdyby zależało ode mnie?
No.
A no tak, bo to ja naciskałem na dzieci, na takie rzeczy.
Marek by chciał, ale czeka cierpliwie, aż mi się...
No, ale tak o, to teraz może ja się wypowiem. Ja mam dzieci, mam dwóch synów dorosłych z mojego związku, a z Madzią nie. I jeszcze jedna kwestia, jeżeli chodzi o to, bo często ludzie pytają, kiedy dzieci, kiedy dzieci. Ale zastanówcie się, bo ktoś może nie chcieć mieć dzieci, ktoś może nie móc mieć dzieci, więc to jest takie przykre, takie niefajny temat.
Albo nie móc. Znaczy to jest takie pytanie uchodzi za takie popularne, ale w dzisiejszych czasach podobno wiele ludzi nie może mieć dzieci, więc radzę uważać, bo może komuś być naprawdę przykro. Jakiej słuchacie muzyki? Andorax.
Jakiej słuchamy muzyki? Na pewno nie disco polo.
Nie, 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 disco polo to my nienawidzimy. I hip-hopu takiego, chociaż niektóre piosenki tak. Raczej taką muzykę popularną słuchamy, taką radiową. To co w radiu, nie?
Ja lubię muzykę klasyczną, lubię stare utwory, dlatego mamy dużo płyt winylowych, tam z muzyką taką, no Bee Geesy, jakieś Presleje, jakieś, no tego typu, nie?
<laughs> Ja też.
Taka totalna klasyka, ale taka,
Ja też lubię taką muzykę.
no.
No.
I lubimy muzykę współczesną, popową, taką jak leci w radiu.
I techno też.
No, takie umcy, umcy.
Vini Vici. <laughs> Tak.
Tak.
Zresztą na naszym kanale jest udostępniona playlista.
Cała playlista jest, gdzie Madzia wrzuca.
To jest moja muzyka, którą ja słucham. Tutaj niezależnie w którym miejscu się stanie, to jest ładnie. Tak jest umiejscowiony ten zalew.
Let's get a little closer now.
Jakie trasy planujecie? No więc mieliśmy plan, to o tym mówiliśmy już, ale plan się posypał i teraz jesteśmy bez planu.
No plan był taki dalekosiężny, bo mieliśmy robić Polskę przez całe wakacje. Mieliśmy sobie zarobić, dorobić jeszcze dodatkowo, spłacić sobie na wyrost jakby kredyty i wszystkie raty, żeby mieć później mniej.
Do jesieni. Taki komfort finansowy.
Tak, psychiczny i finansowy i chcieliśmy później na zimę pojechać na południe. No, ale jest jak jest. <laughs> Świat się posypał.
No właśnie to jest pytanie, kiedy Maruś zabierze Cię do słonecznej Italii? Mieliśmy w planach Italię.
A, to Aruś czy Artuś napisał.
Aha, Aleksander Kozenko.
Aleksandruś. A więc Aleksandruś, Madziu się zawiozę do Italiany.
Jak będzie taka możliwość.
Ta.
Na razie jest jak jest.
Niby granice mają otworzyć 3 czerwca, więc możliwe, że jednak pojedziemy na zimę. Zobaczymy, jak się to wszystko wyklaruje jeszcze.
My ogólnie mieliśmy...
Plan był taki, przepraszam, że ci się wcinam.
No, mów.
Plan był taki, że chcieliśmy jechać do Włoch na zimę, na zasadzie takiej, żeby całe wybrzeże, tak jak Odyn, zjechać całe morzem, nie? Jechać superstradą aż na sam dół, tam do Neapolu, w dół, w dół, w dół, w dół i na Sycylię, bo tam żeśmy się ugadali z jednym z naszych widzów, że przyjedziemy na zimę na Sycylię. I stamtąd byśmy uderzali, jak nie na Grecję, to na Hiszpanię i takie tam. No takie były plany, no ale na razie jest jak jest, więc auto szykujemy cały czas, przyszykowane jest wszystko, więc mamy dwa systemy, jeżeli chodzi o ogrzewanie, czyli Webasto i gaz. Gaz zrobiliśmy tak, żeby można było wszędzie tankować bez problemu, a nie żebrać i prosić się, czy ktoś zatankuje nam. No wszystko żeśmy przemyśleli, ale
Nie ucieknie nam to. Jakby co.
jak nie w tym roku, to w następnym.
Teraz odnośnie mojej pracy, czy sprawia mi przyjemność, czy chciałabym robić coś poza sprzedażą biżuterii? Chciałabym, bo już jestem zmęczona robieniem biżuterii i jakbym mogła, to bym chciała robić co innego, żeby biżuteria znowu była takim dodatkiem. No ale raczej się to, na to nie zapowiada. Jakie planujemy ulepszenia kamperka? Tutaj Kasper pyta. Nie wiem <laughs> jeszcze.
No już tyle żeśmy ulepszyli, że założyliśmy solary.
Co można jeszcze ulepszyć?
Mamy solar walizkowy, który nam też fajnie się sprawdza. Jeżeli stoimy nie tak jak teraz w słońcu, tylko w cieniu sobie stoimy kamperkiem w krzokach i wtedy solar tylko wystaje na słońce i jest gicior. Te solary, które żeśmy założyli z myślą właśnie o wyjeździe na południe. I to, co jest, spokojnie nam wystarcza, bo tam niektórzy zarzucali, że to nie jest po 100 W, że to góra ma 200 W. Mi 200 W wystarczy. Spokojnie. Tak jak mówię, my mamy 3 akumulatory teraz i czwarty w zanadrzu do kupienia. 100 amperogodzinowe. I to ładuje, to jest pełne, cały czas pełne, więc Nawet jakbym, tylko kwestia jest tego typu, bo niektórzy mówią, a mało 200, a 400 mało. Nawet jeżeli będziesz miał 1000 na dachu, a nie będzie słońca, będzie tydzień deszczu, to nic ci nie pomogą te solary. Wtedy agregat.
Dobra. I teraz a propos ulepszeń w kamperze. Też ktoś tu zapytał, kiedy planujemy zamontować kominek, bo jest ciekawy, czy w kamperze da się.
No, znaczy planowaliśmy już dawno, ale mamy za małego kampera. Nam się podoba tak, jak mają w angielskich kamperach. Każdy ma malutki komineczek.
Nawet mamy taki w domu, jakby co.
Jest taki fanpage Cube coś tam i to są kominki takiej wielkości. Na specjalne takie <laughs> małe drewienka, nie takie pienieczki ciupane.
No, no fajne takie.
Super, ale ten kominek kosztuje 2,5 koła, do niego rury, te wszystkie, to tyle pieniędzy kosztuje, kilka tysięcy złotych, ale jest rewelacja.
No ale ten akurat, ale można sobie wstawić taki normalny, taki jak są w supermarketach, tylko że to trzeba by wszystko przerabiać, bo to trzeba wydzielić miejsce, obłożyć je blachą, obłożyć tak, żeby nie przygrzewało niczego, bo kamper to jest styropian i drewno.
Taką kozę? No.
Także w kamperze wydaje mi się, że byłoby to trudne, natomiast jakby się budowało wysoko.
Ale jest to do zrobienia. Tylko że nasz kamper jest mały, jest za mały, nie ma miejsca. Musiałabyś zlikwidować szafkę przykładowo jedną.
No.
No ale no co, to widzisz, że przez to, że jest mały, brakuje nam czasami miejsca. Po to, żeśmy kufer założyli z tyłu. Jeszcze myślimy o kufrze na dachu. Od ten, co mamy od Pawła, żeby go jeszcze zamocować. No zobaczymy, no będzie co będzie.
Ale gdybyśmy budowali kampera od podstaw, to przewidzielibyśmy kominek, bo uważamy, że to jest fajna rzecz.
Tak. W Polsce jest często to wyśmiewane, ale na grupach zagranicznych, zwłaszcza angielskich, kominek, znaczy kominek, to jest koza, piec, taki, stufa, jest praktycznie w każdym tym, bo drzewo jest wszędzie dostępne. Gdzie nie pójdziesz, tu pociupiesz gałązkę, tam pociupiesz i sobie rozpalisz.
Zwłaszcza, żeby nagrzać kampera, to nie trzeba dużo tego drewna, tylko taki odrobinka, nie?
No. Tu chodzi o to, żeby to nie było główne źródło ciepła, ale żeby to było dodatkowe, nie?
Dodatek. No.
Pikniczek?
Tak, pikniczek.
No, coś takiego.
Nagrywamy filmiczek na YouTube.
Fajnie, bardzo ładnie. To mi się podoba, kurczę, wypoczynek nad wodą, świeże powietrze.
No bo też wypoczywaliście, nie?
No, po pracy, ale to tak na chwilę tylko.
No, ale zawsze coś.
Czy macie w planach wyjazd kamperem w jakieś wymarzone miejsce? Jak tak, to gdzie?
No tak, no to tak jak mówiłem już ja, naszym planem, małym marzeniem było południe Europy, zaczynając od Włoch. Ale Włochy to chcieliśmy tak na dłużej, ze względu na to, że no ja lubię Włochy, długo tam mieszkałem, ponad 10 lat, mam dokumenty włoskie, dowód, ubezpieczenie, wszystko, jestem jak mały makaron.
Umiesz włoski język, więc...
No, więc dla mnie Włochy są taką jakby drugą ojczyzną.
No i we Włoszech jest...
Poza tym tam mieszkają moje siostry z dziećmi, tam mieszkają moje dzieci, tam mieszkają wszyscy moi, nie?
No, praktycznie całą rodzinę tam ma, a no, poza tym we Włoszech jest ciepło i są palmy.
Tak.
Więc to mnie przekonuje. Czy myśleliście kiedyś nad zmianą obecnego kampera na inny?
Myśleliśmy już rok temu, bo jak weszła ta strasznie taka moda na vany, bo jak na Instagramie dodasz vana, to już jest 100% zajebistości, już wszyscy jesteśmy fu, a, ech. No ale to jest takie... Kamper jest lepiej wyposażony niż jakikolwiek van. W kamperze jest więcej miejsca niż w jakimkolwiek vanie.
Tak. Ze względu głównie na alkowę, która bardzo ten...
Tak. Więc myślimy o kamperze, ale jeżeli będzie nas więcej niż nas dwoje, no to wtedy w takim vanie to już jest tak... No, ale plan był taki, że chcieliśmy kupić sobie busa i wtedy, jeżeli padnie kiedykolwiek nasz kamper, to wtedy całą zabudowę, wszystko razem z instalacją przenosimy do kampera, do vana i mamy gotowe, nie? No bo bez sensu kupować wszystko, później znowu piecyk, boiler.
To drogie rzeczy są.
To są drogie rzeczy.
Czasami właśnie jak robimy jakieś przeróbki takie bardzo spersonalizowane pod nas, to ludzie mówią, ale po co to robicie, potem będzie ciężko sprzedać. My w ogóle nie mamy w planie sprzedawać kampera, bo my jesteśmy obydwoje tacy, że jak coś mamy, to mamy po prostu i zdzieramy do końca.
Nigdy w życiu.
I taki mamy plan, że jeśli po prostu wysiądzie kamper, nie wiem, coś się stanie, że nie będzie mógł jeździć, to po prostu ile się z niego będzie dało wyciągnąć, to wyciągniemy i zrobimy sobie własnego.
Dokładnie. Oboje jesteśmy tacy, że nigdy nic nie sprzedajemy po to, żeby kupić nowe, żeby ładnie wyglądało, żeby się pokazać przed ludźmi. My jesteśmy inni.
Ja bardzo się przywiązuję do rzeczy.
No.
Ja jakoś tak żal mi zawsze.
Ja tak samo.
Teraz zrobimy sobie chwilę przerwy, bo jesteśmy głodni i chcemy zrobić...
No, zrobimy sobie ognisko, co?
Everything I needed from you. And if you get me high, everything that's fast starts moving slow. Oh, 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 oh.
Okej, karkówka się robi. Jakoś tak wyszło dzisiaj, że karkówkę będziemy <laughs> będziemy jedli. Piwko będziemy pili. Marek lata dronem, więc się tam usunęłam, żeby nie psuć mu krajobrazu, żeby był sam kamperek. A ja wam pokażę to jeziorko z innych stron, bo ono z każdej strony, gdzie nie pójdziecie, jest ładne.
We were lying in bed when she said we could enjoy the night instead of thinking about what would happen tomorrow. I said, let's chill for the night. I felt her legs as I turned off the light. But what if we don't take back once we wake up tomorrow? 'Cause you should know that all these memories will be gone once you step out this door. You should know that all this love will be gone once you step out this door. 'Cause I don't care if you stay for the night or for Forever, because I know all that these won't last forever. Once you go on, I'm gonna find another who will bury our memories never.
Żarełko w pięknej scenerii. Tak je się najlepiej. Założyliście, że jak się je coś na świeżym powietrzu, to lepiej smakuje? Nawet sucha bułka.
O, grillek nam się pali. Tam z tyłu. Daliśmy go do tyłu, bo <laughs> za bardzo dymiło na nas. To co, odpowiemy na coś jeszcze, nie? Ale nie za dużo pytań, bo ten film będzie trwał długo, a potem nikt tego nie chce oglądać.
Nie, nie ma dużo pytań.
No jest jeszcze, na Instagramie mówiłaś, pytania są.
Aha, już zdążyłam <laughs> zapomnieć. Czy Madzia ma sklerozę? Tak.
Tak, Madzia ma sklerozę. A ja od niej nabieram.
A to było. Czy macie w planach zrobić kiedyś spotkanie z fanami?
Ha, z fanami to my się spotykamy co chwila. Bo przecież gdzie nie pojedziemy, to jest multum ludzi, którzy nas zaczepiają, którzy chcą się przywitać, przybić piątkę, zrobić fotę.
No.
Jest naprawdę tyle ludzi, że szok. My i tak bardzo mało pokazywaliśmy z tamtej trasy ludzi, a więcej ludzi żeśmy poznali, spotkali.
Z kilkaset osób poznaliśmy, niektórych tak bardziej.
No. Ale takiego spotkania z fanami jako... To chyba raczej nie, bo my nie jesteśmy jak Globstory czy jak Busem przez Świat, żebyśmy robili jakieś takie meetingi.
My nie... Jakoś my nie lubimy za bardzo się spotykać.
A poza tym to takie trochę byłoby bez sensu chyba, no bo co my możemy przekazać? Przecież nie powiemy, jeździliśmy po świecie. No.
A poza tym ciężko by nam było to zorganizować, bo my jak jesteśmy w trasie, to mamy 100% czasu zajętego. Czasami nie mamy czasu zjeść w ciągu dnia, co dopiero jeszcze zorganizować spotkanie, także ciężko by było.
Ale tak spotkać się, jak będziemy gdziekolwiek i damy znać i ktoś będzie chciał się spotkać, to bardzo chętnie.
No to wpadajcie, tak jak było w zeszłym roku, bardzo dużo ludzi, no.
Tak jak było w zeszłym roku. Dawaliśmy cynka, gdzie byliśmy.
Ale też nie dajemy zawczasu, że będziemy w danym mieście, bo no, na poprzedniej trasie to było tak, że po prostu się stresowaliśmy, czy na przykład ktoś nam nie przyjdzie i znienacka, a jak byliśmy znowu w pracy, to bardzo często było tak, że niektórzy widzowie przychodzili i my nie mieliśmy dla nich czasu i się obrażali na nas, bo my byliśmy w pracy, no więc...
No. No, też tak było. Nie rozumieli tego, że my pracujemy, że zajmujemy się klientami, że klient to jest dla nas najważniejszy, nie widz. Bo widz w tym momencie, no fajnie, że jest, miło, że nas ogląda, ale my jesteśmy w pracy.
Ale my jesteśmy w pracy jednak. Czy planujemy live'a na YouTubie? No mieliśmy w planie, żeby go robić, a tak jakoś zeszło, że nie zrobiliśmy i jakoś tak...
Jeszcze nigdy nie robiliśmy live'a na YouTubie i jakoś nam to...
Nie wiem, czy byśmy się do tego nadawali, bo jakoś tak...
No.
Zresztą wiemy, jakie napływają czasami głupie komentarze i nie wiem, czy chcielibyśmy to...
No, to by trzeba było siedzieć i pilnować czata, bo pełno imbecyli przychodzi takich nie wiadomo skąd, których chcą się dowartościować, nie?
Jaka jest waszym zdaniem różnica między kamperem a vanem?
Van szybciej jeździ.
Wielkościowa, no tak, i wielkościowa, no to tak, bo van ma mniej miejsca.
<laughs> W vanie jest mniej miejsca, tak, ale jest to bardziej mobilne, takie szybsze auto, nie? Jest to po prostu bus.
Ale kamper budzi zaufanie, a van niekoniecznie.
Tak. Tak jak my postrzegamy to, tak jak widzieliśmy nieraz, jak przyjechały busy jakiekolwiek, stały, byli to inni sprzedający, no to na busa tak się patrzyli ludzie.
A na kampera
Że nie wiadomo kto, czy złodziej, czy tak jak ja kiedyś mówiłem, że terroryści, czy coś tam. A kamper jak przyjedzie, to od razu widać, że turysta, traktują cię inaczej.
bardzo sympatycznie ludzie podchodzą.
Ludzie są od razu bardziej gościnni. Na przykład my, tak jak mieliśmy, gdzie to byliśmy, w Wałczu? Wałcz.
W Wałczu.
Myśmy sobie przed kamperem na ulicy tam robili kurczaka czy cokolwiek, a pani z kamienicy wyszła. Ale ja zapraszam do siebie, na podwórko sobie wjedźcie, może na piweczko przyjdziecie. No i często, często tak było, dlatego że żeśmy przyjechali kamperem.
No, tak zauważyliśmy.
I to są nasze spostrzeżenia, to nie, że jest tak właśnie, ale my to tak widzimy, nie?
No, ludzie chwalą sobie na przykład vany za to, że można jakby tak bardziej ukradkiem spać, ale to wszystko zależy gdzie, bo jeśli na przykład na parkingu, no to nikt się do was nie przyczepi, że stoicie busem, bo można powiedzieć, że zostawiliście na noc.
No.
Ale na przykład jeśli śpicie gdzieś w dziczy, to tak samo <laughs> widać kampera jak i vana, także my jesteśmy zadowoleni z kampera.
Dokładnie. Przecież nikt nie jest głupi i wie, że ktoś tam siedzi w tym lesie, czy w tej puszczy, dżungli, łące.
Do kampera chyba łatwiej się włamać niż do vana.
No też tak myślimy. Jakbyśmy mieli mieć vana, to na pewno nie miałby tylu okien. Staralibyśmy się robić takiego, żeby był jak najmniej, no, wejść miał.
Bocznych okien byśmy nie robili raczej. No, tak to nie wiem.
Tak jak kampery mają. Oni mają ekstra. Oni mają puszkę taką, że do niej się wejść nie da praktycznie.
No, nie da się. Fajnie mają tego zrobione.
No.
Dobra, teraz co? Jak się poznaliśmy?
Jak się poznaliśmy? Ojejku.
Na Facebooku.
Ta, na Zbuku.
Na Facebooku przypadkiem całkowicie się nie szukaliśmy, po prostu jakoś tak na jakiejś grupie żeśmy się minęli i tak wyszło.
To była grupa fanpage'owa, nie? Poleć mnie, polecę cię, czy coś takiego.
A no tak, bo wtedy się zaczynały fanpage, rozkręcały się fanpage, to były takie grupy, żeby polecać, znaczy wzajemnie się polubiewać.
A to było kupę lat temu. No.
Ja polubiałam fanpage Marka, Marek mój, on...
To była akurat fanpage o Rzymie chyba, nie?
Tak, on mi odpisał, ja mu odpisałam, on mi oczywiście tak grzecznie odpisał i ja na to poleciałam. Potem się okazało, że on każdej kobiecie tak pisze, no ale zostałam ja, a nie każda.
Bo tak jestem nauczony, że jestem kulturalny i grzeczny i tak się odnoszę, zwłaszcza do kobiet.
<laughs> No i tak. A ja myślałam, że ja jestem taka wyjątkowa wtedy. No teraz już wiem, że nie, ale jestem ja, a nie inna, więc chyba jest okej.
Także Facebook nas połączył.
No, w 2012 roku. Także 8 lat już się ze sobą męczymy.
I 7 lat ze sobą mieszkamy, a 3 lata mamy kampera.
Mhm.
No, to tak w cyfrach. A Mawka ma 7 lat.
Yeah.
Jak ktoś kiedyś pytał. Koniec pytań <laughs> na YouTubie.
Tak, na YouTubie skończyły ci się pytania?
Mhm.
Czyli masz jeszcze na Instagramie, ale te na Instagramie najwyżej zostaw na inny odcinek.
No, bo ile możecie nas słuchać?
No. Dobra, teraz odnośnie tego miejsca. Miejsce jest u nas we wsi, na naszym zadupiu, także mamy bardzo blisko.
Więc nie możemy wam powiedzieć dokładnie.
Na piechotę czasami tu przychodziliśmy, żeby naszego dużego psa, bo mieliśmy Alaskana przez 2 lata.
Albo na rowerze. No.
Mieliśmy Alaskana i przychodziliśmy z nim tutaj. No i z naszą mawką, nie?
No, Mawka to tu potrafi aż 10 kilometrów zrobić.
No i miejsce mamy naprawdę super, bo mówię, jest to u nas we wsi, jest zalew, mamy strzelnicę, strzelnica też jest dosyć duża, fajna, jest tutaj paintball, jest tutaj są rajdy na kładach, rajdy jeepami, jest tutaj atrakcji, naprawdę. Jakby ktoś tak chciał, nie jest to taka wiocha typowa, nie zabita dechami.
No.
<laughs>
Ale jest tu fajnie. Bardzo dobrze nam się tutaj mieszka, także...
No.
Nie, z racji tego, że dobrze nam się mieszka i mamy święty spokój, to nie możemy wam powiedzieć, gdzie to jest, bo nie lubimy mieć gości po prostu. Nasz dom traktujemy jak Shrek swoją samotnie i po prostu jak jesteśmy w domu, to najlepiej, żeby nikt do nas nie przychodził. Szczególnie do mnie, bo Marek to jeszcze jest trochę towarzyski, a nie, więc no sorry. Ale jest pięknie, <laughs> jakby co. I chcemy wam pokazać trochę to miejsce, więc się trochę przejdziemy pewnie, żeby wam pokazać z drugiej strony jeziora.
Tak. A ja pokażę z drona.
No.
No.
Saturday night, I think I saw your face. You looked at me before you walked away. Your eyes stuck inside my mind. I look for you now another time. Maybe.
Zostanę barmanem.
Po ściance się leje kobieto i pod większym kątem troszeczkę.
No właśnie leję po ściance, nie ucz mnie piwa lać, bo leję od lat. Od kiedy cię ten...
Co?
Od kiedy zacząłeś mnie opijać.
Ja ciebie, chyba ty mnie.
Ja nie piłam alkoholu, zanim cię poznałam.
Ja też nie. Ja tylko wino. A z tobą piwsko grzeje. I z kufelków fajnych takich z Niemców, od Niemców, z Deutschlandów. Dziękujemy.
Bardzo fajnie.
No, taki dziwny inny odcinek.
Q&A takie są, że po prostu się gada.
No, tylko my nie lubimy robić typowego Q&A, no ale tak wyszło, że jest taki przegadany odcinek.
Czasami trzeba poodpowiadać na pytania, bo dużo zadajecie, chociaż wydaje mi się, że sporo informacji można wynieść z naszych vlogów.
Także.
Jeżeli się jej ogląda, a nie przewija.
A no i jeszcze jeśli byście chcieli, no to zapraszamy na naszą grupę na Facebooku Madzia Boho, moje kamper wyprawy i tam jeszcze dodajemy takie rzeczy, których na fejsie nie ma.
No i teraz będziemy dodawać więcej, bo przez zimę to tak człowiek mniej dodawał na tą grupę, na patronite'ową grupę.
Na YouTubie.
Mamy też grupę patronite'ową na fejsie, to tam też bardzo mało, no bo przez to, że no zima i w ogóle, że siedzimy w domu.
Że siedzimy i... No ale zapisujcie się jak chcecie, tylko pamiętajcie, że tam jest selekcja. Mój moderator pilnuje tego. Jeśli macie konto, które wygląda na fikcyjne, albo w ogóle nieużytkowane, albo coś tam, coś tam, albo nowe, to nie.
No tak, konto bez zdjęcia, konto bez znajomych, konto bez niczego.
To nie to sprawa. Bo to jest taka część jeszcze dodatkowa jakby naszej prywatności, więc jeśli my się mamy dzielić z wami naszą prywatnością, to też chcemy wiedzieć, kim wy jesteście, więc jeśli z waszego profilu tego nie widać, to sorry.
Tak, no bo
Tak to wygląda.
ja nie przyjmuję takich osób, bo jeżeli ja mam się dzielić swoim życiem z osobą fikcyjną, która ogląda nas na YouTubie i jeszcze chce na fejsie z jakiej paki, jeżeli nie wiem, z kim mam do czynienia. To co, to na tyle, nie?
No chyba, bo ile można czekać z jedzeniem?
Tam się tam z tyłu robi, piweczko się ten grzeje.
Się robi się. Więc sorry, wybieramy żarcie zamiast was. <laughs> Z wami się żegnamy.
Do zobaczenia.
Let's get a little closer now.
Dzień doberek! Czas na kawę w nowych kubkach. No, na razie puste.
No tak.
Przepraszamy, ale musimy tutaj się ten troszkę zareklamować, że mamy nowe rzeczy i wy też możecie takie rzeczy mieć, bo to nasz projekt.
Tak. Jest ich o wiele, wiele więcej, bo są i przyczepy, i kampery, i wany, i są fajne wzory na kubki i na koszulki. Koszulki w różnych rozmiarach, w różnych kolorach.
Damskie, męskie projektowaliśmy my w oparciu o różne grafiki, o zdjęcia.
Tak.
Jest na razie kilka wzorów.
Tak.
A jeśli będą chodliwe, to <laughs> powymyślamy nowe. Zależało nam na różnych stylach i żeby właśnie były przyczepy, kampery i van life'owcy, bo no, różnie jeździcie, nie wszyscy jeżdżą kamperami. My akurat, ja mam kamperkową, ty masz co? Tą, a kampelowe życie ma Marek.
Aha.
Także kubeczki można kupić, koszulki i podkładki do kół.
No i od tamtego roku robisz fajne breloczki, nie? Breloczki kamperowe, breloczki przyczepowe.
Tak.
No.
Także w ofercie mamy różne rzeczy, wpadajcie.
Tego to już poszło trochę, nie?
No, bardzo dziękuję Wam <laughs> za to. Także jak Wam się podobają, to wpadajcie do sklepów. Tak one wyglądają. Ja akurat mam na sobie męską M-kę, dlatego ona jest taka duża. Damskie koszulki są oczywiście.
Aha, bo ty będziesz rękawy obcinać.
Tak, ja będę robić taki koszulkowy D, także pokażemy w którymś filmie. Ale ogólnie damskie są szczuplejsze. Także tak to wygląda.
No.
Koniec.
Saturday night, I think I saw your face.
You looked at me before you walked away. Your eyes stuck inside my mind. I look for you now another time. Maybe we try this once or twice.